Autor mi nieznany. Zatrzymałeś się, mój świecie, w szaleńczym pędzie. Dziś tak puste są ulice, brak jest ludzi wszędzie, tylko w oknach widać światła, tam się życie toczy. Pełnia dnia, ja się czuję jakby w środku nocy. Dobry Boże, Ty wiedziałeś, jak zatrzymać ziemię. Skierowałeś myśli ludzi, by biegły do Ciebie. Pokazałeś społeczeństwu, choć wiedzieli skrycie, że nieważne są pieniądze, że liczy się życie, że rodzina to jest motor, to jest nasza siła. Najważniejsze, aby zawsze w zgodzie tylko żyła. A uśmiechu na mej twarzy pieniądze nie dają. Tylko szczęście wszystkich ludzi, którzy mnie kochają. Dobry Boże, dzisiaj ludzie zrozumieli wiele. Dzisiaj wielu z nas jest innych, choć w tym samym ciele. Dziś, gdy przyszłość jest nieznana, nie skracaj nam życia. Każdy z nas wiele dróg ma jeszcze do przebycia. Przyjmij, Panie, tę modlitwę, błagam o to skrycie. Zwróć nam, proszę, dobry Boże, nasze dawne życie. Zostań w domu. Razem możemy więcej.